Zapraszam na test maskary z Maca. Hej, witam Was bardzo serdecznie i jak wspomniałam już wcześniej, dzisiaj będzie test maskary z Maca. Ona nazywa się In Extreme Dimension 3D Black Lash Mascara. I zobaczmy, co jest napisane na KWC, bo <laughs> właśnie mam otwarte i chcę Wam przeczytać. Innowacyjne nasycenie pigmentu sprawia, że stopień czerni w tuszu MAC przeradza się w kolor smoły, pochłania światło i redukuje odbicia, co optycznie daje efekt 3D. Maskara zwiększa objętość, wydłuża, a przy tym pozostawia rzęsy miękkie i elastyczne. Mega szczoteczka przeniesie więcej tuszu, jednocześnie rozdzielając, unosząc i definiując rzęsy. Trwała, nie krusząca się i nierozmazująca. Cena to 95 zł za 13 ml. Ja otrzymałam tę maskarę w pudełku Joybox. To był majowy Joybox, tak. Otwieram, zobaczę, jaką ma szczoteczkę, bo w sumie opakowanie jest takie dosyć ciekawe. To nie jest taki standardowy kształt opakowania. Wiem, że szczoteczka jest silikonowa i szczoteczka bardzo przypomina mi maskarę z Bourjois Twist Up the Volume. Tylko wtedy, kiedy ona jest tam w pozycji 1, bo w pozycji 2 jest skręcona. Także ona jest, jak widzicie, bardzo duża. Zacznę teraz tuszować rzęsy. Standardowo najpierw wytuszuję jedno oko, abyście mogły zobaczyć, jaka jest różnica pomiędzy pomalowanym okiem a niepomalowanym i później nałożę jeszcze drugą warstwę maskary. Tak wygląda pierwsza warstwa maskary. W sumie różnica pomiędzy pomalowanym a niepomalowanym okiem no jest znaczna. Jednak ciężko mi się tuszowało dolne rzęsy, a górne tutaj się upaprałam lekko i w sumie te rzęsy tak są dosyć mocno rozdzielone. Objętość to nie powiedziałabym, że ten tusz nadał im objętości, ponieważ moje rzęsy obecnie są bardzo gęste i też jakoś mega ich nie wydłużył. Nałożę teraz drugą warstwę. I to jest efekt po dwóch warstwach. W sumie nie jestem tym zbytnio oczarowana, bo to, co zauważyłam, to jest to, że ten tusz tak jakby nie pokrywa samej Nasady rzęs. Widzę, że tutaj mam jeszcze te włoski w ogóle nie pokryte tuszem. W sumie wiadomo, <laughs> efekt jakiś jest, ale czy ta maskara jest warta aż 95 zł? Nie powiedziałabym. Wytuszuję teraz drugie oko i zobaczę, czy ten tusz już wysechł, bo przeczytałam w komentarzach, że on bardzo długo schnie. Moje pierwsze wrażenie, oprócz tego, że szczoteczka jest ogromna, jest tu upaprana w dwóch miejscach tutaj przy kącikach zewnętrznych oka, to rzęsy są podkreślone, ale nie są w ogóle wydłużone i myślę, że ich objętość wynika z tego, w jakim stanie są obecnie moje rzęsy. A tak w ogóle to recenzja odżywki Long for Lashes również ukaże się niedługo, ponieważ skończyłam już 3-miesięczną kurację. I w sumie uważam, że efekt osiągnięty tym tuszem jest porównywalny do tuszy z niskiej półki, takiej drogeryjnej na przykład tusz. Ciężko mi teraz powiedzieć, ale myślę, że takim tuszem do <laughs> 10 zł również taki efekt mogłabym uzyskać. A teraz jedyne, co mi pozostało, to ocenienie trwałości i już sprawdzam, czy ten tusz wysechł. A tak w ogóle to jeszcze tutaj jestem w niektórych miejscach ubrudzona od opakowania, co jest już w ogóle mega dziwne. O, tutaj jeszcze tusz nie wysechł, czyli faktycznie dosyć długo schnie. Także do zobaczenia za kilka godzin. Minęło już ponad 8 godzin od momentu wytuszowania rzęs tą oto maskarą i teraz przyszła pora podsumować ten test w połączeniu z pierwszym wrażeniem. Zacznę od początku, czyli od samej szczoteczki tuszu. Według mnie, jeżeli ktoś ma małe oczy, mniejsze przynajmniej od moich, to będzie mu ciężko wytuszować oczy, wytuszować rzęsy za pomocą tej szczoteczki, ponieważ ona według mnie jest zwyczajnie za duża, plus za to, że te igiełki nie są zbyt wysokie, chociaż jak widziałyście, ja i tak sobie upaprałam powiekę, szczególnie tutaj w zewnętrznych kącikach, jednak to pewnie ja jestem taka udana. Następnie odnośnie jeszcze samej formuły tuszu, ona nie jest zbyt mokra ani zbyt sucha, to jest coś takiego pomiędzy, ale ten tusz z drugiej strony strasznie długo schnie, co przemawia jednak za jego minusem. Wracając do efektu, efekt zaraz po nałożeniu tuszu średnio mi się podobał i w sumie po tych 8 godzinach tusz się ani nie osypał, ani nie pokruszył, nie mam tutaj żadnej <laughs> pandy pod oczami, ani również się nie odbił na górnej powiece i w sumie to jest na plus. I jeszcze odnośnie tego, co napisał producent, że rzęsy są takie miękkie oraz elastyczne, zgadzam się z tym, ponieważ jak dotykam swoich rzęs, to Czuję, że one są miękkie i że tutaj im bliżej nasady rzęs, tym one, wydaje mi się, że one nie są pokryte tuszem. Odnośnie jeszcze samego efektu, to podtrzymuję, <laughs> uważam, że podobny efekt można uzyskać za pomocą maskary, którą można znaleźć w drogerii, która będzie kosztowała gdzieś około 10 zł, niż wydawać prawie 100 zł na tę maskarę. Teraz jedyne, co mi jeszcze zostało, to pokazanie Wam demakijażu tej maskary, czy nie zrobi mi się jakaś wielka panda. I standardowo do demakijażu użyję tego płynu micelarnego z Garniera, wersja różowa. On już trafił do moich ulubieńców i podtrzymuję, to jest naprawdę bardzo <laughs> dobry płyn micelarny. Z tego, co się orientuję, to teraz jest w promocji w Naturze i kosztuje gdzieś około 14 zł. Nalałam niewielką ilość płynu na wacik i teraz przykładam. Wykonuję koliste ruchy i zobaczę, czy mi się zrobi jakaś panda, czy ciężko jest już usunąć ten tusz, czy też nie. Wykonałam już cały demakijaż oczu i jak na tusz, który nie ma właściwości wodoodpornych, całkiem dobrze się go zmywało, nie miałam większych problemów. Ale tak szczerze Wam powiem jeszcze na zakończenie, jeżeli sama bym kupiła ten tusz za cenę 95 zł, byłabym bardzo niezadowolona oraz zawiedziona. Dobrze, że go miałam w tym pudełku w Joyboxie. I tak, ja go już tak nie skreślam do końca, ale raczej Wam nie polecam, aby się mu przyglądnąć, bo jak widziałyście, ten efekt jest taki średni, średni, nic nadzwyczajnego. Zwykłym tuszem z drogerii można wyczarować podobny efekt. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Jeżeli macie jakieś produkty, które chcielibyście, abym przetestowała, to napiszcie mi w komentarzu, <laughs> bardzo chętnie coś nowego wypróbuję. Zapraszam oczywiście do subskrypcji mojego kanału, jeżeli jeszcze tego nie robicie, do lajkowania tego filmiku i widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!